No i zrobili przy wale od ławki taką oto wiatę. Idealne miejsce dla lubiących pić alkohol w plenerze. Przy drzewku w środku. W sumie fajne miejsce, żeby sobie posiedzieć. Właściwie fajne miejsce, żeby, nie wiem, jak deszcz pada. Tylko że jak wieje, no to raczej sucho tutaj nie jest. No ale taki oto obiekt mamy z drzewkiem w środku. A tu mamy tablicę i co tutaj pisze? Altana rekreacyjna. Całkowity zakaz palenia tytoniu, spożywania napojów alkoholowych oraz środków odurzających. No cóż, jeszcze żeby tutaj jakaś kamera była, bo żeby ktoś jakiś nadzór tutaj miał nad tym, no to może. A tak, taka oto altana rekreacyjna. Siema, siema, witam w nowym roku 2025. To mój pierwszy film w tym roku. Taki o sobie wybrałem się na spacerek. Jest nawet fajna, ciekawa aura. Coś tam śnieżek sypie. <clears throat> I <clears throat> po prostu postanowiłem wybrać się na mały spacerek. No cóż, mogę śmiało powiedzieć, że święta były jako tako po japońsku. Sylwester, no w sumie właściwie też w miarę w porządku. W święta wpadł wujek, wypiliśmy trochę winka, piwa. Sylwester też było trochę wina. <clears throat> Nawet z kumplem trochę posiedziałem. Grzegorz, pozdrawiam, w końcu ci dowalę w szachy. Mam nadzieję. Tak, nowy rok 2025. Szczerze powiedziawszy, nie zaczął mi się fajnie. <clears throat> Przepraszam, coś. Flegma siedzi w gardle, jak zwykle. No wiadomo, Sylwester alkoholowy. 1 stycznia, czyli nowy rok, no to trochę <clears throat> byłem trup.
A drugiego złapałem takiego doła, że musiałem się tak jak dzisiaj wybrać na spacer. Dzisiaj też właśnie szlag mnie trafiał i pomyślałem sobie rypać, wyjdę, przejdę się, przewietrzę się. A więc jestem. No cóż, no drugiego, tak jak mówię, złapałem ostrego doła. No właśnie zaczęło sypać. Jakby mini grad. Tak jakby. <clears throat> Nie no, aura jest super. I tak jak mówię, no drugiego złapałem ostrego doła. Wiadomo, przez Kasię. Wychodzi na to, że Kasia już nigdy do mnie nie napisze, no skoro zadeklarowała się, że nie będzie, że stara się z nikim nie pisać, no to dlaczego ja miałbym być wyjątkiem? Chociaż myślę, że ona pisze z koleżankami i nie ma z tym żadnego problemu, a ten jej również sobie tam z kimś pisze. No moim zdaniem to tylko kwestia czasu, jak jedno drugim się znudzi. To tylko kwestia czasu, jak on zacznie ją zdradzać. No Kasia nie będzie z roku na rok młodsza, będzie coraz starsza, coraz brzydsza. <clears throat> A on sobie znajdzie <clears throat> młodszą, młodsze i będzie ją zdradzał. A ona nawet nie będzie o tym wiedzieć. A jak się dowie, no to będzie już za późno. No nie życzę jej tego, ale wiem z doświadczenia i to się czuję, że prędzej czy później jedno drugim się nudzi i znajduje sobie nowy, lepszy model, jak w tej piosence, tylko że odwrotnie. To raczej jej chłopak sobie znajdzie młodsze. Nie żeby mnie to obchodziło, ale no, szkoda mi Kasi, bardzo mi szkoda Kasi. No ja ją bardzo polubiłem, pokochałem i gdy się odezwała po tych 14 miesiącach, tak jak już chyba mówiłem, no myślałem, że nasz kontakt się poprawi, że nasze relacje się odbudują. No niestety stało się inaczej.
<clears throat> Ja 31 grudnia przed północą złożyłem Kasi życzenia noworoczne. Ona jakoś 19 minut po północy też mi złożyła życzenia, po prostu kopiuj wklej, prawda, z TikToka wrzuciła jakąś tam wyliczankę, życzy mi tyle i tyle dni, tyle i tyle miesięcy, tyle i tyle sekund, minut, pierdół. Ja <clears throat> składam życzenia, ale nie wierzę w nie, nie przyjmuję właściwie ich. Nie wierzę w nie, ponieważ życzenia... Tak, tak, śmiej się, śmiej. Ponieważ życzenia się kurwa nie spełniają. To nie jest Dragon Ball. To w Dragon Ballu się życzenia spełniają, gdy się wezwie Shenlonga, gdy się zbierze 7 smoczych kul. No cóż, ale no chcę się życzyć tym, którym się lubi, których się ceni dobrze. Zawsze tak jest. No ale niestety, no kurwa, to nie jest koncert życzeń do chuja, żeby kurwa się coś spełniło. Nowy rok, starzy my. Nowy rok, stary ja. I wątpię, żeby się coś zmieniło. Nie wiem, czy moja mama dostanie ten dodatek z tego Esuna, co składaliśmy do ZUS-u ostatnio. Moja kuzynka namówiła nas. Szczerze mówiąc, nie wierzę w to. No, mój brat się uruchomił. Powiedział, że jego koleżanka pracuje w ZUS-ie, że być może będzie tak, że po prostu przyjdzie jakiś pajac z ZUS-u i będzie sprawdzał moją mamę, czy się nadaje do tego dodatku. Nie wiem, nam w urzędzie powiedziano, że przyjdzie pismo, że przyjdzie decyzja, nie wiem, jakaś lekarska komisja orzekająca. Nie wiem, może przyjdzie gościu, czy tam gościuwa jakaś i nie trzeba będzie na komisję iść, jechać. Śmieszne, bo mój brat 3 razy powiedział to, co mu powiedziała jego koleżanka, żeby nawet moja mama temu typowi, nie wiem, czy to będzie typ, czy typiara, żeby nawet herbaty nie robić, bo on będzie oceniał, czy moja mama zasługuje na ten dodatek. No nie wiem, w każdym razie dziwne, śmieszne dla mnie. Moja kuzynka powiedziała, że u niej na wiosce pół wioski dostało ten dodatek i nawet ci, którzy pracują, więc nie wiem, dlaczego moja mama miałaby się nie nadawać. No cóż, no pożyją, uwidzim, nie? Co u mnie, no co by tu powiedzieć.
Zacząłem znowu właśnie uciekać w te piesze wycieczki, no bo szlag w domu trafia. Wiadomo, opieka nad ojcem, matką, wiadomo, ale no czasami trzeba po prostu wyjść, przejść się, zaczerpnąć świeżego powietrza, a nie tylko w domu siedzieć, czy tam przed komputerem siedzieć. No i polecam oczywiście piesze wycieczki. Dzisiaj nagrywam ten film. Nie wiem, czy będę jutro szedł nagrywać vloga na kotłownię. Jak mi się zechce, to pójdę. W sumie to, co chcę powiedzieć jutro, mogę powiedzieć dzisiaj. No cały czas no, wracają te myśli z Kasią i te wszystkie wspomnienia, jakie mam. Nie tylko z Kasią. No tam zrobili taki fajny, można sobie siąść. Taki, kurde, wiatę taką zrobili. No idealne miejsce dla lubiących alko, nie? No w każdym bądź razie, no tak jak mówię, no wróciły wszystkie wspomnienia ostatnio. No cóż, no nowy rok i to się czuje, że no jest się coraz starszym. Niestety. Nie będziemy młodsi z czasem. Szkoda, naprawdę szkoda, żałuję, że nie mogę mieć dobrego kontaktu. W ogóle nie mam już właściwie z nikim kontaktu. Jedynie został towarzysz Grzesiek, ale to jest jedno, a z innymi to w ogóle już. <laughs> Konik się zaśmiał. No tak, wiem, gadam głupoty, to się śmiejesz. No tak, stary, masz rację. <laughs> No, także staram właśnie się, mimo tego, że jest zimno, że jest, no właściwie powinno rypać śniegiem, ale coś słabo. Staram się właśnie wychodzić na spacery, przejść się, utlenić, żeby nie mieć takiego kaca moralnego w domu, że siedzę w domu, nic nie robię, nie wychodzę. W sumie ograniczony czas, no to jak coś robić. Pamiętam, jak kiedyś się chodziło na dalekie piesze wycieczki, chodziło się na rower, jechało się gdzieś daleko, na pół dnia, na cały dzień. No dzisiaj to niemożliwe. Jestem tu, a w głowie mam, że może Jestem potrzebny w domu. No teraz mój brat się odciął od pierwszego, już nie będzie się stołował w domu, nie będzie przychodził. Jak będzie przychodził, to tylko na chwilę sprawdzić, czy wszystko w porządku, a tak to się odciął i go nie będzie. No cóż, zobaczymy, jak daleko pojedzie, ale on coś ma, jakieś tam problemy ze zdrowiem, coś tam z żołądkiem. Tak, tak, śmiej się, śmiej. <laughs> No, także ja póki co jestem zdrowy. Miałem nie pić. Wiadomo, ciężko nie pić. Miałem nie palić, no ale z paleniem to inna sytuacja, bo od tego roku fajki idą w górę. Także za paczkę chyba trzeba będzie dać jakieś 25-27 zł. No to bardzo motywujące, żeby rzucić to ścierwo. Ale ja i tak nie palę dużo. Nie palę grubych papierosów. Palę cienkie, palę mentolowe. Tylko takie mi wchodzą, takie lubię. No ale jak cena pójdzie w górę, no to niestety trzeba będzie rzucić te fajki. Nie ma bata. No, także idę w stronę mostu betonowego i zaraz zawracam drugim wałem. No i do domu. Na jakieś ciepłe coś. Lekko trochę zmarzłem. Ale to jeszcze nie jest taka zima. Na północy to co innego. Tutaj na południu zimy są słabe. Zresztą klimat się ocieplił. Nie no, chciałbym, żeby był śnieg i w ogóle, ale z drugiej strony nie. Cóż jeszcze mógłbym powiedzieć? No, zaczął się źle rok. No mam nadzieję, że dobrego złe początki. No czas pokaże. Naprawdę nie wiem, czy jutro będę zapierniczał na kotłownię, żeby nagrać film. Jak mi się zechce, to pójdę, jak nie, to nie. Także nie mając nic więcej do dodania, kończę film. Pozdrawiam i życzę Ci, widzu, wszystkiego dobrego oraz udanego, wszystko jedno czego. Nara.